Siemaneczko, witam wszystkich w nowym odcinku na kanale G4. Dzisiaj przetestujemy sobie kolejną skrzynkę Room 13, czyli Room 13. Zobaczmy sobie, coś w środku. Skrzynka już o wiele droższa, bo prawie dwukrotnie niż poprzednia. Mamy tu już parę kosek, jest też sporo czerwonych, w końcu się pojawiają. Znaczy no, rękawiczki to też dalej, raczej bym traktował dalej jako złote, ale mamy tutaj kacza, headshot i jest też kill confirmed. M4A4 Turbine Factory New StatTrak jest za 138 zł. Ciekawe. Ciekawe. Mamy tutaj P90, którego trzeba unikać jak ognia. Tak samo ten digielek też oby jak najmniej mi wylatywał. Tak poza tym oczywiście 100% za 6 dyszek. A z moim kodzikiem promocyjnym LookAss macie 5% bonusu. A teraz to nawet i 10, bo ta jest promka przy wpłacaniu z kodzikiem. No i macie jeszcze skrzynkę Bispek na start. Pamiętajcie, że strona jest dla pełnoletnich, a osoby pełnoletnie też grajcie z rozwagą. Szkoda, że przeleciał ten Orange Crush, bo on jest zdecydowanie droższy. Chociaż ten AUG podrożał, więc chyba tyle samo kosztują. A, tyle samo kosztują. Gdzie tego AUGa mamy? Tutaj. No szansa jest taka sama na oba te skiny, także ciekawie. No dobra. Weźmy sobie jeszcze dzienną skrzyneczkę z mojego poziomu i zobaczymy, co z niej wyleci. Może jakaś skrzynka i jest 5-7. 5-7 warte 11 zł. Okej, całkiem fajnie. Skrzynki Expa też macie tutaj za wbijanie poziomu oczywiście. Takiej brązowej możecie już trafić nawet gloczko sobie Gold Tooth z wartości 153 zł. Teraz może być nawet troszkę droższy przez te zmiany na Steamie. No i wszystko to macie opisane, ile dostajecie kluczy za każdy poziom, ile potrzebujecie expa do wbicia poziomu. A expa dostajecie za bitwę, za otwieranie skrzynek i tak dalej. Wiele metod płatności, Blik, przelewy, Visa, PSC, SMS-ami, gift cardy, płatność skinami z tutaj natychmiastową wpłatą części kwoty, czyli na przykład tutaj jakbym wpłacił tego Chatterboxa, no to dostaję te 144 zł, a resztę po 8 dniach, jak nie wycofam skina. No i oczywiście też tutaj macie niektóre skiny u innych operatorów droższe, także to sobie warto sprawdzić, gdzie najlepiej Wam dadzą, na przykład jak płacicie sobie skinami. A my sobie przejdźmy już do testowania skrzynki za 180 ziko. Trzy otwarcia. No i jest digielek, którego nie chciałem trafić. Za tego digielka mogłem trafić jakiegoś skina za ponad 6 dyszek. Niestety Wyleciał on, ale za to teraz będą dwa skiny drogie. Jest 5-7, jest AWP. AWP raczej w stanie. A Well Worn, ok. Liczyłem na jakiś lepszy stan, ale Well Worn widać, że też cenę ma niezłą. No i finalnie wyszedłem na lekki plus z otwarcia tego. Gwiazdka, o, będzie gwiazdka, o proszę. No to kosa chyba. Kosa albo jakieś rękawiczki może wylecą. Zobaczymy. No i są rękawiczki. Fajnie. No gwiazdki nie było długo. Mamy tutaj rękawice za 635 zł. Może ładnie, ładnie. No doleci do tego 5-7 doleciało, ale nie wiem, czy ten Mac. Mac jest tańszy. To prawie dwukrotnie. Także dobrze, że przeleciało na 5-7. Ile dostajemy waluty eventowej? 690 klejnotów. No to sporo. Sporo. 67, 67 za skiny. Niestety lekki minus. Bo wyleciał nam tu jeden tani. O, ta MK przeleci niestety. No szkoda, bo to jest ponad 130 zł. Sama wupka wyleciała. Zapraszam oczywiście na Discorda. A, tym razem wypadła. No i klasa. Tam konkursy takie discordowe, które wam rozdaję skiny. Też info o prezentach, które są na stronie. Mogę pokazać oczywiście też. Dorzuciłem teraz M-kę. In Living Color Minimal Wear w StatTraku jeszcze ona jest dodatkowo za 240 zł. Jak sobie wpłacicie 14 zł, no to już możecie odebrać jeden z tych prezentów. Jak nie otrzymaliście go, no to niestety w tej wpłacie już go nie otrzymacie. Inaczej to działa troszkę z skinami, bo jeszcze jak ta skarbonka schodzi, to możecie tego skina otrzymać. Także jak ktoś chce wpłacać, to macie też szansę na otrzymanie prezentu. My sobie wróćmy do skrzynki. Taka przerwa się zrobiła. Już wróciły na swoje miejsce skiny. Myślałem, że kolejna gwiazdka będzie, no ale nie. Niestety nie. A ten tak może być drogi, jak jest w dobrym stanie. Kajfil 190 zł. No i klasa. Sprzedamy go sobie. Lecimy dalej. No to jak zostanie spoko. Mac też. No nadal będzie na minus, wiadomo. Wyleciał mi scout za parę groszy. Uuu, USP, to będzie drogie. Ponad stówka musi być. 138. Klasa. Szkoda, że wyleciał sam, bez innych przedmiotów. Tutaj tylko obrzyn. Kislow. Za 68 zł.
Okej. Połowa się zwróciła skrzynki. Zostało mi tylko 190. Nie będziemy nic sprzedawać, tylko będziemy otwierać do momentu, jak się skończy. I przejdziemy sobie na kontrakty. Czyli możliwe, że teraz już będzie ostatnie otwarcie. To jeszcze Akasz wleciał. No to może to sprzedamy. Sobie sprzedamy od tego momentu. Chyba że otworzę razy 5 po prostu. Nie starczy. Razy 4 starczy. To nie 15 ziko. I pójdziemy sobie na kontrakty i są 3 skiny, także będzie na plus. Raczej. No, jest na plus. Na 0 w sumie wyszło. Czy nieźle, nieźle. Przypisy do kontraktów. Co ja tu mam najtańszego? Nie najstarsze, tylko najtańsze. Troszkę powypadało tych tanich skinów, to sobie je przerabiam. 4 zł kontrakt. I 3,70, czyli gorzej. I oczywiście naklejka, moja ukochana. Moja ukochana naklejeczka wyleciała. Tak sobie zrobimy. Za 6 zł kontrakt i jeden droższy na koniec. Okej. Akasz taki obśrupany troszeczkę, chociaż Factory New, ciekawe. Ciekawy skin. Też go nie widziałem chyba. Jest ja mam tych karteli. Całkiem sporo. Zrobimy sobie z jednej AWP, z jednego tutaj P250 i może sobie dajmy z takich droższych. Może tą turbinkę, o. I 186 zł kontrakt. To jest 180 obrzyn Kraken. No taki stary skin bardzo. Także ciekawie, ciekawie. Z skrzynki bodajże Phoenix. Także fajna skrzyneczka. Całkiem nieźle oddała. Była gwiazdka, oddał rękawiczki. Oby tutaj jutro też, jak będę nagrywać, oddało mi tą AWP-kę, bo ona jest sobie dostępna, jak gwiazdka wyleci. No na te tutaj skiny to nie liczę, chociaż jakby wyleciał taki Lightning Strike, to było świetnie. Także dzięki za gadanie, łapka w górę, sobie komentarz. Widzimy się w następnym odcinku. Cześć, pa, yo.